Portal dokumentów dla pracowników firm, którzy do tej pory korzystali z usługi Dokumenty Firmy. Już dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dokumenty firmy zmienią się w portal dokumentów. Zobacz, jak wyglądać będzie nowa usługa. Przeorganizowaliśmy widoki w Twoim portalu. Widok w toku prezentuje dokumenty, z którymi należy coś zrobić. Gdy wprowadzisz nowy dokument, ale nie zdecydujesz o jego natychmiastowej wysyłce do księgowości, otrzyma on etap nowy i będzie prezentowany w tym widoku do momentu, gdy przekażesz go do księgowości lub usuniesz. Zobaczysz tu również dokumenty cofnięte do obiegu przez Twoją księgową. Mogą one na przykład wymagać dodatkowego opisu. Pamiętaj, że przed wysłaniem pliku możesz otworzyć podgląd i uzupełnić opis. Widok zakończone prezentuje dokumenty, które trafiły do księgowości lub ich obieg został zakończony w portalu. Możesz je przeglądać lub pobrać na dysk. Zwróć uwagę na filtry. Są bardzo pomocne podczas przeszukiwania listy przesłanych plików. W widoku Wszystkie zobaczysz wszystkie dokumenty wprowadzone do portalu, zarówno te, które wymagają Twojej uwagi i reakcji, jak również te, z którymi miałeś do czynienia wcześniej. Kolumna Etap pozwoli Ci rozeznać się w sytuacji. Tu również możesz używać filtrów. W portalu dokumentów zawsze widoczny jest kosz. Trafiają do niego usunięte dokumenty. Możesz je jeszcze przywrócić do obiegu lub definitywnie usunąć z portalu. Pamiętaj, że pliki znajdujące się w koszu są automatycznie usuwane po dziewięćdziesięciu dniach. Zwróć uwagę na nowy sposób wprowadzania dokumentów do portalu. Kreator scalania i dzielenia plików okaże się bardzo przydatny, gdy przesyłasz plik zawierający kilka faktur lub nadmiarowe informacje. Szybko podzielisz go na kilka dokumentów lub usuniesz niepotrzebne strony. Możesz też nadać plikom stosowne nazwy.
I dopiero po wykonaniu tych wszystkich operacji zapisać faktury w portalu lub przekazać je od razu do księgowości. Portal dokumentów oferuje dwa tryby pracy z przesyłanymi plikami. Pierwszy z nich pozwala wysłać dokument bezpośrednio do księgowości lub zapisać go w portalu w celu dokonania dodatkowej weryfikacji przed wysyłką. Drugi tryb to obieg dokumentów, znany już wcześniej z usługi Dokumenty Firmy. Jeśli w Twojej firmie pracuje kilka osób, które w zależności od zajmowanych stanowisk powinny móc akceptować lub dodatkowo opisywać dokumenty przed wysłaniem do księgowości, możesz włączyć ten tryb w ustawieniach aplikacji. Po dodaniu użytkowników i nadaniu im odpowiednich ról, dokumenty będzie można przekazywać pomiędzy różnymi osobami w firmie, akceptować je oraz nadawać stosowne opisy, zanim zostaną one przekazane do księgowości. Wraz z premierą portalu dokumentów włączony zostanie portfel InsERT przechowujący inspunkty. Zastąpią one dotychczasowe pakiety stron do przesłania w usłudze Dokumenty Firmy. Ilość stron, jaką posiadałeś w swoim pakiecie, zostanie przeliczona na inspunkty. Od tej pory za każdy dokument przesłany do portalu dokumentów będzie pobierana opłata w postaci inspunktów w ilości jeden inspunkt za jedną stronę dokumentu. Posiadając uprawnienia administratora w serwisie Konto InsERT, będziesz mógł wyświetlić szczegóły swojego portfela, sprawdzić historię doładowań oraz dokupić kolejny pakiet inspunktów.